Pamiętacie tą historię z tego czasu, jak Subaru narobiło ów hałasu, bo do walki wypuściło N14, a pod maską miało koni kilkanaście. Niby bokser w środku drzemał, niby cztery łapy napęd, ale jak na Subarynę nic Subaru sobie nie miał. Ładny z przodu, dupa mała, dużo koła, za to chwała, a jedyne najfajniejsze w gabarytach było mniejsze. Tym się wszyscy zakochali i natychmiast nabywali te lanosy do ścigania, ale potem przekonania były inne, no bo auto nie jechało, tak naprawdę w miejscu stało. Gdybyś nawet gazu wcisnął, tak by pedał był w podłodze, auto nadal w swoim świecie by jechało jak po lodzie. Nawet kuchar sam się skusił, portfel z kasy opędzlował, wsiadł na fotel, chwycił kierę, no a potem już żałował. A po każdym fajnym rajdzie opowiadał o swej frajdzie, co miał na każdym oesie, na testowym, czy w kamionkach, albo bardzo krętym lesie. Jadę sobie, kręcę kółkiem, jakbym siedział se za biurkiem i kibicom odmachuję, no bo czasu nie brakuje. Tak jechała Subaryna, bardzo wolno jak drezyna, więc w ProDrive i Makinen wzięli auto w swoje dłonie i dodając parę koni, zbudowali nowe bronie.